Cześć, piotrzebny z tej strony, za kamerą, nad Hildebrand, obok Krzysiek, Pielesiek. A tutaj tajemnicze czarne pudełko, które nas przyszło. Nie wiem, co w, jest, co w nim jeszcze jest. Zasadzimy razem z Wami, ale jakby P2 i Blackwatch Mówią nam, że jest prawdopodobnie coś zwanego z prototypem drugim, czyli jedną z gier, które aktywnie wyda w tym roku. I patrzymy. Tajne, wszystko czarne, pudełko bez kodu. Tym razem mamy płytkę, którą zasadziłem potem. I co tu jeszcze jest? Virus screening can save your life, czyli zbadaj się przeciwko wirusom. E, czyli zaproszenie, nie, to chyba jest plakat reklamowy, tak Konradzie, dobrze widzę? Chyba tak, wydaje mi się, że tak. Czwa, czwart, 24 kwietnia. Czyli tutaj za... premiere? O, nawet jest logo Prototype Activision, no, okej, okay, to zagadka wyjaśniona. Ale mamy jeszcze... naklejki, proszę. Koleś w kapturze i kolej bez kaptura równa się portotype 2. Tak, czyli ten murzyn kontra ten w pierwszej części. Mamy gumy do gumy rzucia. Tak. Te chyba tutaj są. O. Przeciwko napięciu i stresowi ale, ale... jest cały support grup PortoType na Facebooku podany. Ale o, obróć gumy na drugą stronę, się zastanawiam. Nie. Aha. Zastanawiam się, czy to. No name y chyba. No, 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 no name. Y. Tajemnicze trochę, trochę się ich boję. Mamy jeszcze zdjęcie. Witaj, jest tato. O, tak, Mama mówi. Tak, tak, da, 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 da. Kwiecień, okay. Okay. Co jeszcze? Maseczka na twarz, pewnie przeciwko wirusom? Zna... Zało... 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 Tak, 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 bez... tak, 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 tak. Tutaj jest długo. Nie jak założyć, to może się założyć. Założyłeś drugą stronę szybko. Odwrotnie. <laughs> Dobrze. I mamy też koszulkę czarna, logo gry. Czy coś jeszcze? Papiery brzmi jak NDA? Nie, nie możemy. O, plakaty. To będziemy mogli Tak jest. Pierwszy plakat. Wszystkie plakaty mówią o strefie zarażonej, zakażonej, zainfekowanej. Nie wolno wchodzić. Proszę uważać. O, ten chyba mamy już, nie? Troszeczkę inny. Dobrze. Dobra. Dużo, dużo boi zaraz Kolejny plakat. I jeszcze jeden. A ten ładny. Uważaj, bezpieczeństwo to sprawa nas wszystkich. Dobrze, i jeszcze mamy tych plakatów 3 do obejrzenia. czyli też przetestuj się przeciwko wirusowi. Czyli rozumiem, że 24 kwietnia to premiera gry z tego chyba wynikało. Jeżeli nie było to ogłoszone, to właśnie to mówimy wam. Dobra, i to wszystko. Płytka, która tu jest, obejrzymy i wrzucimy pewnie razem z tym materiałem. To tyle. Piotrek. Konrad. Krzysiek. Pa.